Why are there bombs strapped to me? I thought this was just a race!
O co chodzi?
It's gonna be an explosive one.
To będzie wyścig.
Oh, man. Oh, don't explode on me, don't explode on me.
Gdzie jest druga bańka? Tu.
Alrighty.
Parapam, parapam, parapam. O.
Stay on track, Cody.
Parapam. O ty kurwo.
O, nie trafiłem.
Op. Zrobiłem sobie kabum.
O kurde, też wpadłem do wody. Okazuje się, że to robi zabija.
Ta, woda zabija, no. O ty kurwa.
No props.
Ej, szukało mnie.
That's it.
O, not good, not good. No, bum, bum! O, damn it.
Ale skupiłem się tak, że aż mi się ciepło zrobiło.
<laughs>